Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ktoś poprosił mnie w komentarzu, żebym może zrobił znowu jakąś analizę tekstu. Rzeczywiście dawno nie było tego na kanale, więc robimy dzisiaj analizę tekstu. Znalazłem jakąś tam książkę, poziom Intermediate, czyli poziom średnio zaawansowany. No i na jednej tam jakiejś lekcji były dwa maile, jeden dość prosty, drugi trudniejszy, więc tak pomyślałem sobie, że przeanalizujemy ten trudniejszy. Ok, to daję kamerę na statyw i zaczynamy. To jest ta książka Rising Star, czyli wschodząca gwiazda. No i mamy poziom Intermediate. No i tutaj akurat właśnie znalazłem jakieś dwa e-maile. Ten po lewej właśnie jest prostszy, dużo prostszy niż ten po prawej, a niby ten sam poziom. Ok, no to zajmiemy się tym po prawej. Widzę, że kamera specjalnie nie ujmuje go w całości, żeby było dobrze widać. No to może będziemy go analizować partiami. Najpierw pierwsza część. Ok, moi drodzy, zaczynamy. Hi Tony, czyli cześć Tony. Jestem zaskoczony, że ten podręcznik wprowadza tutaj wykrzyknik. My generalnie uczymy, że nie stosujemy wykrzyknika, żeby po prostu nie krzyczymy na nikogo. Powinien być przecinek. Thanks for your email. No to to jest chyba oczywiste. Great to hear from you. Czyli miło od ciebie usłyszeć, tak? Czyli miło, fajnie, że się odezwałeś. Tu jest oczywiście skrócony podmiot it's great. It's great. Great jest przymiotnikiem. Jeżeli po przymiotniku pada czasownik, zawsze w pełnym bezokoliczniku, a pełny bezokolicznik to jest razem z to. Nice to, great to, difficult to. Jeżeli coś ciężko jest robić, trudno, no to difficult to do. No a natomiast w ogóle hear from someone to jest taki zwrot. Usłyszeć od kogoś, to znaczy, że ta osoba się odezwała. I my chyba tak powiemy, fajnie, że się odezwałeś, coś takiego. A oni mówią, że ja usłyszałem od ciebie. Yeah, it's great to have all those exams over. Czyli tak, fajnie jest mieć, czyli po great znowu bezokolicznik pełny, czyli to have. Fajnie jest mieć wszystkie te egzaminy over, czyli skończone, czyli za sobą. My chyba tak powiemy. Fajnie, że te wszystkie egzaminy już mam za sobą. Our class are still discussing where to go for the end of year excursion. Czyli nasza klasa wciąż dyskutuje. Zobaczcie, jest niby jedna klasa, ale traktujemy to za liczbę mnogą, bo jest wiele osób, dlatego are. Ale można dać też is. Tak zwany rzeczownik kolektywny. Amerykanie preferują tutaj is, a po brytyjsku albo is, albo are. Czyli nasza klasa, czyli uczniowie wciąż dyskutują, tak? Czyli czas teraźniejszy ciągły, bo czynność tymczasowa. Where to go?
Gdzie jechać? Jeżeli padnie czasownik po słówku pytającym, gdzie jechać, jak to zrobić i tak dalej, co ubrać, to też pełen bezokolicznik, czyli razem z to. Where to go for the end of year excursion, tak? Czyli gdzie jechać na wycieczkę na koniec roku. My tak powiemy, a oni powiedzą wycieczka jaka i z tego zrobił się przymiotnik, czyli wycieczka końcoworoczna. No i przymiotnik jest jednym słowem. U nas końcoworoczny też byłoby to jedno słowo, a skoro jedno słowo, no to dlatego łączymy myślnikami. Normalnie jedziemy on a trip, on an excursion, czyli na wycieczkę on, tu dali for, bo to nie jest powiedziane, że stricte na wycieczkę, tylko że szukają, w jakie miejsce jechać, do jakiego miejsca, dlatego jest for. Ale jakbyśmy tu użyli on, to nic by się też nie stało. In the last year of high school, we usually go somewhere for 5 days, tak? Czyli dosłownie w ostatnim roku, a my powiemy w ostatniej klasie. Czyli w ostatnim roku, oni mówią rok tak jak na studiach, jest pierwszy rok, drugi rok, to tak samo można powiedzieć w liceum. Czyli w ostatnim roku liceum my zwykle jedziemy gdzieś na 5 dni. The class are, i znowu dali liczbę mnogą. The class are voting tomorrow for Rhodes or Corfu. Tak? Czyli jutro klasa głosuje, tym razem czas teraźniejszy ciągły, do czynności zaplanowanej. My też tak powiemy czasem teraźniejszym, że jutro głosujemy. Nie przyszłym jutro będziemy głosować. To znaczy być może po polsku by przeszło, że będziemy głosować, ale śmiało, jeżeli jest czynność zaplanowana, to używamy czasu teraźniejszego. Gdzie jutro idziesz, a nie gdzie jutro pójdziesz. Czyli właśnie tak też powiemy, że jutro głosujemy. No i w takim przypadku w angielskim używamy czasu teraźniejszego ciągłego, czyli the class are voting tomorrow for Rhodes. Wymowa identyczna jak drogi w liczbie mnogiej o Corfu. Some kids, uwaga na wymowę, nie i i nie ty. Uczniowie lubią mówić kids. Nie, to czytam krótkie i, czyli y, no i to d, a to z. Kids. Ok? Kids. Some kids would like to go to Prague, tak? Czyli niektóre dzieci chciałyby i po would like dajemy to, czyli pełen bezokolicznik. Chciałyby pojechać do Pragi, but they'll have to put up with a Greek island. Ale oni, have to to musieć, mamy l skrócone, czyli czas przyszły, czyli oni będą musieć. Czy tam będą musieli, co będą musieli? Put up with. Bardzo fajny i ważny phrasal verb. Coś takiego jakby znieść, wytrzymać. Będą musieli znieść jakąś grecką wyspę, tak? No bo głównie będą głosować między Rhodes a Corfu.
We leave. No i teraz zobaczcie, wyjeżdżają 20 czerwca, można by rzec, że czynność zaplanowana, czyli powinien być czas ciągły, ale tym razem mamy timetable albo schedule, czyli rozkład zajęć, jakiś plan i tak jak pociągi, jakieś programy telewizyjne, w takich przypadkach używamy czasu present simple. Oczywiście tak, tutaj jest zapisana data, ale tak tego nie przeczytamy. Trzeba przeczytać on the, czyli trzeba dodać on, potem the, no i liczebnik porządkowy, czyli nie 20, tylko 20th, czyli on the 20th i jeszcze of June. On the 20th of June. Ewentualnie on June the 20th. Przecinek, so we'd better make up our minds soon. Tak? Więc lepiej, bardzo ważny zwrot. Tutaj jest uwaga, had better, czyli to d, to nie jest od would, tylko od had. Ale jego zawsze używamy w skrócie. We'd better. Z tym, że w języku codziennym, zwłaszcza Amerykanie, oni to kasują. Oni mówią we better. No ale wam tak mówić nie wolno, musi być we'd better. Czyli lepiej. Lepiej co? Make up our minds. Lepiej podejmijmy decyzję, tak? Make up our mind to znaczy po prostu podjąć decyzję. Ważny zwrot. Soon, czyli dosłownie wkrótce, ale my to przetłumaczymy szybko. Więc szybko podejmijmy decyzję. No i dalsza część. Most of the students are planning to do a lot of swimming. Większość uczniów. O tym robiliśmy lekcję też. Często pytacie, dlaczego czasami jest most students, a czasami most of the students. Uwaga, właśnie dlatego, że to są konkretni uczniowie z tej szkoły, czyli musi być the students, to przy okazji musimy dodać of. Gdyby to nie byli konkretni uczniowie, tylko mówię tak ogólnie, a większość uczniów lubi wakacje, tak ogólnie w Polsce na przykład, no to wtedy most students. Natomiast jak są tylko konkretni, to dodajemy the i od razu musimy dodać też of. Most of the students are planning, tak? Tymczasowo, obecnie planują i pod plan dajemy to, czyli pełny bezokolicznik. Are planning to do a lot of swimming, tak? Czyli planują zrobić dużo pływania, czyli robić pływanie, robić co? Pływanie, czyli wyrażają to rzeczownikiem, bo Anglicy kochają rzeczowniki. My byśmy powiedzieli czasownikiem, że na przykład zamierzają, planują dużo pływać. I'm going to do lots of sunbathing, tak? Czyli ja zamierzam i znowu rzeczownikiem robić dużo opalania. My powiemy czasownikiem, zamierzam dużo się opalać. And snorkeling, tak? Czyli pływanie z rurką. When we are not swimming, we'll probably go shopping or sit around in cafes chatting.
Czyli uwaga, nie wolno dać czasu przyszłego w zdaniu czasowym po when i nie tylko po when. O tym mówiliśmy w lekcji o formach przyszłym, chyba w drugim odcinku, podlinkuję Wam. Dajemy czas teraźniejszy prosty lub ciągły. Tutaj ciągły, bo to są czynności nie, że zawsze w przyszłości, tylko w jakimś tam okresie w tych 5 dniach, co wyjeżdżają. I w tych 5 dniach, kiedy nie będziemy pływać, when we are not swimming, i tu czas przyszły, bo już normalnie tu nie wolno dać przyszłego, a tu dajemy normalnie czas przyszły. We'll probably go shopping, tak? Czyli pójdziemy prawdopodobnie na zakupy or sit around in cafes, tak? Czy tam sobie siądziemy w kawiarenkach, chatting, co robiąc, ing jest od ąc, rozmawiając sobie. In the evening, wieczorem, we'll probably find a nice disco to go to. Czyli wieczorkiem prawdopodobnie znajdziemy w czasie przyszłym, skrócone, fajną dyskotekę, na którą byśmy sobie poszli, tak? Czyli dosłownie fajna dyskoteka, aby iść na. Z tym, że oni nie idą na dyskotekę, tylko idą do dyskoteki. Tak jak gdziekolwiek idziemy do kina, to oni mówią, że idą do dyskoteki. The nightlife on the Greek islands is great. Tak? Czyli życie nocne na wyspach greckich jest super. No i oni mają głosować, czy Rhodes, czy Corfu. No i on mówi, że I'm going to vote. Zamierzam głosować na Rhodes. It'll be quicker to get there. Tak? Będzie w czasie przyszłym, będzie szybciej, aby dostać się tam, czyli szybciej tam dojedziemy. And there will be more young people than on Corfu. No i struktura there is TA, czyli znajdują się, tylko tu jest czas przyszły, czyli there will be, czyli będzie więcej młodych ludzi niż na Korfu. Anyway, tak czy inaczej, Amerykanie często dodają s. Anyways. We are meeting to talk about it tomorrow. No i znowu czas teraźniejszy ciągły do czynności zaplanowanej, tak jak po polsku. Jutro się spotykamy, a nie spotkamy. Czy jutro się spotykamy w czasie teraźniejszym to talk, aby, tu jako aby, aby pogadać about it, o tym. No i to mamy, no i jutro. So, więc I let you know. My powiemy dam ci znać. A oni mówią pozwolę ci wiedzieć, tak? Taki jest po prostu zwrot. Dać komuś znać, to znaczy pozwolić komuś wiedzieć. No i w czasie przyszłym. Dam ci znać, tak? To jest zaplanowane, czyli spotykamy się, a to jest normalnie decyzja jakby w tym momencie, czyli normalny czas przyszły, dam ci znać. I let you know next time I write. Następnym razem jak do ciebie napiszę. No i znowu nie ma czasu przyszłego, bo jest znowu zdanie czasowe, time clause.
Czyli w time clause w zdaniu podrzędnym nie wolno dać czasu przyszłego, tak jak tu po when. Czyli dajemy czas teraźniejszy. Next time I write. That's all for now. Keep in touch. Trzymaj w dotyku dosłownie, a my powiemy bądź w kontakcie, coś takiego. Keep in touch. Dzięki. Trzymajcie się.